Dzień dobry, witajcie bardzo serdecznie. Dzisiejszy materiał będzie o przetrenowaniu i o tym, w jaki sposób sterydy wpływają negatywnie bądź pozytywnie na przetrenowanie, czyli czy mają jedynie wpływ na to, że przetrenowanie nas omija, choć to tak nie jest, coś wam zdradzę, czy też mogą wspomagać pewne procesy zachodzące w naszym organizmie, które do przetrenowania prowadzą, a takowe występują. Będę się posiłkował fragmentami z szkolenia, które, jak wiecie, ci, którzy byli na szkoleniach, niektórzy byli na dwóch czy trzech, co jakiś czas dokładam pewne rzeczy, takie tutaj to są fragment ze szkolenia, więc będę sobie czytał z monitora, żeby niczego nie pominąć, żeby czegoś nie dopowiedzieć, bo temat jest dość ciekawy, ale też ma wiele takich zmiennych, które należy zaznaczyć, żeby on wypadł w pełnej krasie pozytywnie i miał dobry odbiór. Ja sobie teraz zapalę i jak spalę fajkę, to zaczynamy nagrywanie materiału. Według opinii, którą spotkacie w internecie, ale i po siłowni, wszędzie dookoła, gdzie się tam poruszacie, najczęściej można zauważyć, że czym jest przetrenowanie, no to jest wtedy, kiedy ciężko trenujesz, za mało śpisz i twój organizm nie nadąża się naprawić, więc wtedy musisz wejść na bombę i wtedy będziesz mógł się naprawiać i być coraz większy, silniejszy. To do końca tak nie działa. Po pierwsze, to jest bardzo duże uproszczenie. Jest to prawdą, gdyż nawet ludzie, którzy nie mają pojęcia, jest to prawdą, tak, ale ludzie nawet, którzy nie mają pojęcia, mówią określenia typu o, za mało śpisz. No tak, bo ludzie kojarzą, że którzy nawet nie uprawiają sportu, że trzeba spać, żeby się naprawić, zregenerować. I jest to prawdą, ale jednym to jest naprawa mięśni, tak, ale drugim problemem jest naprawa neurologiczna. Jest naprawa centralnego i ośrodkowego układu nerwowego. Chociażby jest ważny poziom neuroprzekaźników oraz oczywiście wrażliwość receptorów. Wrażliwość receptorów odpowiednich dla danych neuroprzekaźników. I o ile na centralny układ nerwowy ilość dihydrotestosteronu wpływa na jego szybszą regenerację. Ogólnie DHT wpływa na zwiększenie regeneracji neuronalnej, na połączenia neuronalne wpływa bardzo fajnie i to jest widać przy stosowaniu dużych dawek ilości, chociażby w Winstrolu, gdzie ta siła idzie w górę bardzo mocno, tak? Mimo że nasza masa mięśniowa się nie rozwija, no to połączenia neuronalne i układ nerwowy jest lepiej funkcjonuje.
A także są inne rzeczy, które są na innym slajdzie, tak to powiem, bo sprawa jest taka, że nie chcę teraz jakby odbiegać od tego tematu, który jest i tak obszerny. Oczywiście glikogen, to jest regeneracja, to jest glikogen, to znaczenie glikogenu, z czym, że należy też pamiętać, że jeżeli trenujesz w poniedziałek klatę, to jeżeli trenujesz potem w czwartek klatę, to spokojnie on się uzupełni normalnie trzymając michę. Inaczej jest, kiedy ty masz trening wytrzymałościowy, ponieważ jeżeli ty w poniedziałek wieczorem robisz interwał i masz trening wydolnościowy we wtorek, no to musisz się naładować glikogenem, a to też nie jest tak, że ty wypijesz teraz sok z winogron i od razu będziesz pełny glikogenu. No tak nie działa, to jest cały proces, który też trwa odpowiedni okres czasu. Więc sam przykład ładowania godzinę przed wyjściem na scenę, ładowania glikogenu nie do końca jest też trafiony. Ja wiem, tak się robi, ale jakby się zajrzeli do książek z biologią, od biologii, to byście zobaczyli, że ten proces trochę trwa, chyba że masz jeszcze jakieś inne sztuczki, które spowodują, że te węgle cię wypchają szybciej, ale to też jest inny temat. Trening również nas, musimy pamiętać, że wyczerpuje nie tylko fizycznie, ale i psychicznie. I bardzo często później po ciężkim treningu możesz zauważyć, że jesteś osłabiony, jesteś taki kurde, no nie do życia. Niby jest fajnie, tak? Ale jak przekroczysz taki punkt treningu, to już nie jest fajnie. Zauważyliście to? Jak masz taki trening biceps, triceps, tam coś lekko trenujesz, to takie rzeźki wychodzisz. Ale jak masz ciężkie ciągi, czy ogólnie ciężko trenujesz, to raczej po treningu nie jest zawsze tak ha, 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 nie? Jest tak raczej to jest tak, bym się położył, kurde, taki przeciążony umysł, jak ciężej się skupić i tak dalej. No to jest właśnie ten proces, kiedy jest przeciążony emocjonalnie i umysłowo jesteś wyczerpany. Więc jak rozpoznać przetrenowanie? Oczywiście to jest, spada ci motywacja do treningu. Czujesz się po prostu źle, jesteś mniej wydajny i jest zakłócona równowaga neurologiczna, regeneracja, równowaga, regeneracja, słowem, regeneracja neurologiczna jest zakłócona. Jesteś taki bardziej, ciężej się skoncentrować, ciężej się skupić i w tym momencie twój organ... A, i co jest ważne, twoje mięśnie nie mają takiej siły skurczu oraz jak przypniesz swój wielki 50 cm biceps, to się okazuje, że on nie jest taki twardy, ty nie wiesz czemu, kurde. Kiedyś był taki nabity, nawet jak jesteś na bombie, to już nie jest taki sam i co to może być, nie? No tutaj bardzo często jest przetrenowanie, to jest brak odpowiedzi receptorów na sygnał, który mu wysyłasz. I teraz dlaczego? Ponieważ adrenalina i noradrenalina odpowiadają za siłę skurczu. Ktoś powie, ty, ale Piechoś, skąd to noradrenalina i adrenalina?
Ponieważ w większości przypadków to przetrenowanie, o którym często mówimy, to właśnie nie jest wynik przetrenowania. Oj, przepraszam, zgasło światło. To nie jest wynik przetrenowania mięśni, tak, braku regeneracji dla naszych mięśni, ale jest spowodowane czynnikami neurologicznymi, w szczególności odczuleniem receptorów beta-androgenicznych. I tu jest problem. Mówię, jak to? Jak? W jaki sposób? Do tego dojdziemy. No teraz trzeba się posiłkować trochę slajdem. Aktywacja beta-androgeniczna powoduje, to przeczytam, wyższe napięcie mięśni, to co wam powiedziałem, czyli twardsze mięśnie nawet w spoczynku, czyli taki pękaty nabity, tak? Cały czas. Silniejsze skurcze mięśni, szybsze skurcze mięśni, mniejsze hamowanie ochronne, czyli twoje ciało pozwala ci wykorzystać więcej twojego potencjału siły. Zwiększony transport tlenu do mózgu oraz do mięśni, jak i innych narządów. Masz większy poziom motywacji, większej agresji i konkurencyjności względem siebie samego, też i innych, jak i czujesz się silniejszy i bardziej taki, ja dam radę. I to się dzieje wtedy, kiedy beta-androgeniczna aktywacja zachodzi, czyli noradrenalina i adrenalina się wiąże z odpowiednim receptorem. I zauważ, że w momencie, kiedy występuje przetrenowanie, to jest odwrotność, czyli twoje mięśnie nie są takie twarde, tak jak wam wspomniałem, siła spada, tak, skurcze mięśni, jesteś wolniejszy, to w sportach walki widać, jesteś taki kurde ociężały bardziej, mniej wykorzystujesz swojego potencjału siły. Ja to zauważyłem u siebie bardzo, bardzo mocno to u siebie zauważyłem. Kiedy miałem ciężki okres, przypuśćmy jak powstawała siłownia i całe swoje ciało i umysł, wszystko pakowałem w zbudowanie siłowni, to wiedziałem, że jeżeli trzeba było nawet przenieść głupi sprzęt, mi było źle to robić, rozumiesz? To było ciężkie dla mnie, gdzie załóżmy, nie wiem, maszyna waży 200 kg, my w trzech i ja miałem problem to szarpnąć, gdzie, no uwierzcie mi lub nie, na wiosło brałem 140 na 150 kg z ziemi na serię, a tu miałem problem unieść maszynę do góry, nie? W trzy osoby. Po prostu osłabienie totalne organizmu. Oj, przepraszam. Przerwa na kawę i wracamy.